Tą dróżkę i tam jest przejście na wysepkę, ale jak widać w oddali jest zalane. Przybliżę. O, jest zalane. I jak widać po dwóch stronach morze, po tej stronie i po tej. Więc jesteśmy na takim jakby wypiętrzeniu, czyli tak wyżej ponadto. No jest fajnie, ładnie. I widać, jak to wszystko bywa. O, tu mamy morze. Z tej strony bardzo piękne. Edynburg ma piękne morze i jak widać bardzo zmienną pogodę. Było ładnie, fajnie, nie padało. Teraz zaczęło kropić, siączy.
Idziemy? Czy idziemy do domu?
Właśnie zaraz będziemy szli w odwrotną stronę, ale zobaczcie sobie jeszcze. I oddalam powoli. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do następnych oglądnięć filmów pod tytułem Podróże. Narka, joziomki.